Siema widzowie, dzisiaj sobie nagramy film z yy, winogronowych obby. Nazywam się Wiktoriusz, jak już pewnie wiecie. I zostawcie lajka, suba oraz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych filmów. Słuchajcie dalej Wiktora, co on tam będzie gadać do was. A ja muszę się nagapić na to winogronowe obby, aby w ogóle ten odcinek był. No właśnie. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten obby, bo uwierzcie, miał być dzisiaj Brawl Stars, ale że pan Wiktorek wolał zrobić sobie obby, to jutro będzie bardzo możliwe, że już Brawl Stars, bo wiem, którą ja chciałem, piętnastą klasę na Sandy, Manny. Ej, jeżeli to będzie wszystko w winogrono, czyli grape, to się zasikam. To są małe kuleczki winogrona, to jest wszystko z winogrona. No nie no, widzowie, pierwsze nasze, czy tam drugie już spadnięcie. Bo ma pewnie jak tamte obby wszystkie pięćdziesiąt siedem poziomów. Miałem taką chociaż nadzieję, bo mi się nie chce więcej. Także tak. Miało być kiedyś piosenką obby, ale w końcu nie będzie. I mam, i zaraz, i po tym jak wstawię to, czekajcie chwilę, to zobaczę, czy dobiliście dziesięć lajków i nie kupię. A i właśnie, będziecie mieli dzięki temu, jeżeli, jeżeli dobiliście na tamtym Brawl Starsowym jakby czymś, yy, jak to się nazywało, yy, dziesięć tapów, to kupuję przebranie do Hanka, czyli przy okazji będziecie mieli shortsa. Ja muszę coś sprawdzić. Ale zanim to będę patrzeć, to jeszcze chwilę przejdziemy. Czekajcie chwilę. No ja po prostu będę trochę grał, trochę nie. O, to. O tak, o to chodzi. Ale zobaczmy, czy ten trik na to działa. Wiem, które to było. Tutaj nie spada, a tutaj też nie spada. Także tutaj niestety nie działa to. Podchwytliwe? Tak.
Ale ja mam... Czekajcie. Bo ja teraz chyba odpalę u Maxa moją kamerę. Albo po live to sprawdzę. Znaczy live, Boże, co ja w ogóle gadam? Po odcinku to sprawdzę. Nieważne co. Ani nie ma, ni ha. No, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, bo podoba. Bo ja niestety się staram dla was. Znaczy niestety, no. Ale myślicie, że się staram, a nie badziewne filmy mi wychodzą. Bo potem muszę od nowa nagrywać, od nowa, od nowa i w ogóle ja muszę dla was nagrywać jeden film i naprawdę ja nagrywam co jeden, ja nagrywam jeden film. Zawsze mój, ja jestem wujkiem, nie wnikajcie. I ja nie, i mój ten przyjechał. No mój ten, dla którego jestem wujkiem. Także pewnie mi zepsuje przez chwilę spokój, ale pewnie mi popsuje film. Ale jeżeli wytrwa, no tylko momentu jak to skończę robić. Czekajcie, bo ja tu byłem, nie? No wy ze mnie chyba jaj nie róbcie. Jeżeli to się nie zapisało, to jeszcze chyba zejście. Dobra, po prostu wtedy się mi nie zapisywało, bo był lak jakiś. <coughs> No nie no, widzowie, co ja robię już? Jeszcze mama się śmieje tam, nie wiem czemu. Chyba że ten tamten już śpi, bo on ma dopiero dwa latka. Mam nadzieję, że już śpi, nie? Bo jakoś go nie słychać dziwne aż. Nie, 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 to się nie dzieje. Czyli dwa razy to. Dwa razy raz to i raz. Nie no, myślałem, że to będzie tak. Denerwuję już się. Ja. Już mnie po prostu czasami denerwuje, te parkury wszystkie.
Pora na reklamę z moją buźką. Skoro już, skoro już prawie dwieście yy, tych subskrypcji na kanale Wiktorius, w takim razie specjal to będzie. Uwaga, uwaga! I postaram się to nagrać oczywiście, dlatego że nie wiem, czy on to nagra, bo jest takim bambikiem, że mu się pewnie nie będzie chciało. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć minut jakiegoś parkura. A jakiego dowiecie się na dwieście obserwacji, subskrypcji, aż brakuje tylko dziesięć? No to się pośpieszcie, bo mam nadzieję, że Wiktor to bije szybko, bo ja chcę, żeby on się męczył na mojej buście pięknej. Chociaż też się męczę, bo muszę to nagrywać, dlatego że muszę patrzeć na to winogrono. Wiktor, co to ma być? No normalne obby. Ty jesteś normalny. Dobra, w takim razie zostawcie lajka, suba oraz dzwonka, żeby nie przegapić żadnego filmu. A mam nadzieję, że Wiktor leci już dalej. Uuu. Tak, lecimy już dalej. Mam nadzieję, no ja mam nadzieję, że dobijecie te dwieście subskrypcji. No tak naprawdę nie tak szybko, bo mi się nie chce nagrywać tego. <coughs> Prawdopodobnie dwadzieścia pięć minut obby. Bo jak można nagrywać dwadzieścia pięć minut obby? No skandal, jeszcze nie śpi mały. Także tak. Już prawie mamy połowę. Mamy te... Już teraz mamy chyba nawet połowę. W tym momencie. Nie, po tym. No, mamy... Nie, jeszcze po tym. Albo po dwóch dopiero. Chyba że ja jeszcze nagram dzisiaj ten film z Brawla, także obserwujcie mój kanał. Przecież raczej nie, bo wstałem to o dwudziestej pierwszej chyba trzydzieści. <clears throat> A jest aż dwanaście. Także już mi no raczej nie będę tego nagrywać. Jo. Wow, nareszcie coś winogrona, czy już tam to było? Nie, nareszcie coś. Napój winogronowy.
Aha. To. To. Podchwytliwka. No nie no, podchwytliwek dzisiaj nie ma, no. A, i już połowę mamy za sobą. No nie no, jeszcze źle kliknąłem, poszłem, nie? No nie no. Widzowie, już się denerwuję. A to źle. Ile jeszcze muszę zobaczyć? Jadę. Jadę, jadę. Aż tam. Idę tam gdzieś. Nie, czekajcie, ja tam zjadę, bo ja z góry to nie będę widzieć. I... E, tak, czekajcie, bo tu wchodzę. Tam spadam dopiero. Y... Nie wiem, jak to przejdę, to będzie gratulation będzie dla mnie. Także zapraszam na reklamę. Ja muszę co dwadzieścia leveli robić reklamę, a jeżeli już tak, to zostawcie lajka, suba oraz dzwonka, żeby nie przegapić żadnych filmów. Zapraszam do Wiktora. Mam nadzieję, że się posłuchaliście i oglądajcie film. No zaraz mnie coś trafi. Zaczekajcie chwilę. I oglądajcie film do końca, nigdy do połowy. O, mam nadzieję, że go wysłuchacie. On się jak zwykle musi wkurzyć. Co prawda już go nie będę na pięćdziesiątym levelze męczyć, bo... Co ty powiedziałeś? Że nie będę cię już na pięćdziesiątym levelze męczyć. To już jest trzydziesty, który? Szósty prawie. Tylko spadliśmy. Aha. No trzydziesty szósty jest. No, no właśnie. Także tak. Bo już kończymy prawie obby. Myślę, że pięćdziesiąt siedem jak zawsze mamy w tym levele. No, jak zwykle mamy to. Już myślałam, że dzisiaj tego nie będzie. To jest ten sam chyba producent filmu. Znaczy filmu. Tego. Obby. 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 Obby.
Ja zaraz wam powiem do ile. Jakby jedna góra. Matko, już niedaleko mamy, widzowie. Dobra, jak zawsze tak zróbmy. Ja nie mogę, widzowie, nie skoczyło mi niechcący. Okej, no to zróbmy jak praktycznie zawsze tak. No zawsze pod koniec jest ten level. Którego uwielbiam. No nie no, widzowie, no. Już mam pięćdziesiąty level, no to jak mówiłem, już mojej buźki nie będę męczyć. Znaczy możesz. No ale ja nie chcę. No dobra. Także tak. Ja mam nadzieję, że wam się film podoba. To sam jeszcze powiem. Zostawcie suba, lajka oraz dzwonka, żeby nie przegapić żadnego filmu. I oglądaj do końca, nigdy do połowy, widzu. Bo jeżeli będziesz oglądać do połowy, to twój... To będzie mi bardzo smutno. Oczywiście nie zrezygnuję z odcinków. Tylko no będzie mi troszkę niemiło, bo nie oglądacie moich całych odcinków czasami. A uwaga, ma to pięćdziesiąt cztery levele. Mało. Nie, pięćdziesiąt. O, zawsze jest na koniec to. Na sam koniec. Bardzo lubię to przechodzić. <laughs> Za pierwszym razem tym bardziej. pięćdziesiąt sześć leveli. No mówię pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć to będzie miało. O, pięćdziesiąt siedem ma. Chyba to jest rekord. Nie, no raczej nie. A ja będę patrzeć teraz jakby zrobiliście dziesięć lajków. Jeżeli tak, to co? Mamy shortsa niefajnego. Także ja się z wami żegnam. <sighs> Pa, pa.